Dzień dobry, witam serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest Krystyna Boczkowska. Krystyna przez ostatnie dwadzieścia siedem lat tworzyła firmę Bosch w Polsce i zajmowała stanowisko prezeski Bosch w Polsce. Dzień dobry, Krysiu.
Dzień dobry, Agnieszka.
Chciałabym porozmawiać z Tobą, Krystyno, o kilku rzeczach. O programie LeadingWomen, w którym brałaś udział, i o naszym nowym modelu przywództwa. Zacznę od programu. Co skłoniło Ciebie do tego, żeby z tak ogromnym doświadczeniem zawodowym, tak, no bo prezeska firmy Bosch w Polsce przez tyle lat, co skłoniło Cię do tego, że zdecydowałaś się mimo wszystko, żeby wziąć udział w programie rozwojowym LeadingWomen?
Oczywiście ciekawość. Ja jestem bardzo otwarta na, na wszystkie nowości i mimo zajmowania przez długie lata tego najwyższego stanowiska w firmie, chodziłam regularnie na szkolenia, czytałam regularnie książki, bo niezwykle interesuje mnie model przywództwa. Przeszłam przez szereg modeli, widziałam, jakie zmiany na przestrzeni ostatnich lat w tym modelu się, jakie zmiany się dokonały i uważam, że program, którym brałam udział, był niezwykle ciekawy, niezwykle inspirujący i poszerzył moje <laughs> horyzonty, także <laughs> mogę tylko polecić tak naprawdę. Także ciekawość i chęć rozwoju ciągle.
Okej, Krystyno, dziękuję bardzo. Nowy model przywództwa. Nowy, bo opracowany kilka miesięcy temu. Zawiera siedem kompetencji. Jak patrzysz na ten model, o którym dziś troszkę powiemy i już o którym mówiłyśmy w poprzednich cyklach, co, jakie myśli ci się pojawiają, jak na niego patrzysz? Prawda? No, tyle modeli jest, tyle rzeczy, tyle się mówi o przywództwie. Jak patrzysz na nasz nowy model, jakie pierwsze myśli przychodzą ci do głowy?
Na pewno jest to bardzo interesujący model na tle tego, co, co, co można poobserwować na rynku. Niezwykle oddający jakby potrzeby, ja bym powiedziała, no, potrzeby pandemiczne, to znaczy jak przywódca powinien zachowywać się w dosyć trudnym okresie, jakim jest okres pandemii. Ale no nie, nie myślę, żeby on przetrwał następny rok i myślę, że, że za rok albo za parę miesięcy usiądziemy nad kolejnym modelem przywództwa, który po prostu będzie inny albo będzie uwzględniał zupełnie nowe aspekty, o których jeszcze nie wiemy. Także, także ja traktuję ten model jako jeden z lepszych na rynku Ale nie mówię, że jest to model ostateczny i myślę, że tu, Agnieszko, jesteśmy zgodne, że tych modeli znamy już wiele. Ten jest bardzo dobry, ale wkrótce pewno pojawi się zresztą naszego autorstwa jeszcze lepszy. Także, <laughs> także nie zakończyłyśmy naszej pracy nad, nad, nad liderstwem.
Tak, jest taka szansa, że pojawi się.
Tak.
Krystyno, a która z tych siedmiu kompetencji w modelu, o, o których mówimy, która z nich do ciebie najbardziej przemawia i dlaczego, z jakiego powodu?
Zdecydowanie najważniejszą moim zdaniem kompetencją jest siła mentalna. Jest to kompetencja, w której w skład wchodzi między innymi jakaś taka podwyższona samoświadomość i, i, i ja bym powiedziała, że od tego tak naprawdę należy proces pracy nad sobą zacząć. Ja również widzę w tej sile mentalnej bardzo ważną, ważny element kompetencyjny. Jest to, jest to część kompetencji inteligencji emocjonalnej i ta, i ta część nazywa się asertywnością. Niektórzy na rynku mówią o tym, że jest to jakby umiejętność komunikacji, czyli wyrażania własnego zdania, uczuć w postaci, w sposób otwarty, w granicach nie naruszających praw ani psychicznego terytorium innych osób oraz własnego. No ja uważam, że to jest takie skrócenie tematu, bo asertywność jest dużo większym zagadnieniem, dlatego że osoby asertywne nie dość, że umieją zachowywać się z szacunkiem do osób trzecich i do siebie, ale są przede wszystkim zadowolone z siebie i z relacji z innymi ludźmi. A powiedzmy sobie szczerze, że bycie liderem i bycie w biznesie to nic innego jak zdrowe, przyjazne i dobre relacje. Osoba, która jest wysoko samoświadoma, nie boi się odsłaniać własnych słabości. Pomyślcie sobie, że w tempie, w jakim my pracujemy, nie da się grać, prawda? Trzeba być naprawdę autentycznym. I czasami trzeba te słabości pokazać. Ja myślę, że pokazanie słabości to jest zbliżenie się do naszych pracowników i pokazanie, ja też jestem człowiekiem, ja też mam swoje słabości. Ale również ta osoba musi wiedzieć, że owszem, ma słabości, chętnie pokazuje, ale wie, że ma też mocne strony, prawda? Także ta sama samoświadomość jest moim zdaniem i ta asertywność jest istotna. Ciekawe jest to, że są jakby zewnętrzne elementy asertywności. Myślę, że też niewiele osób o tym wie, ale jest to uśmiech, jest to uścisk dłoni, jest to postawa jaką się, powiedzmy, przybiera prowadząc rozmowy. I ciekawą rzeczą jest to, że ja w mojej praktyce, witając się z osobami, które przychodziły na, na rozmowy, po uścisku dłoni wiedziałam od razu, czy rozmowy będą dobre, czy osoby są nastawione na kompromis i na załatwienie sprawy, czy wręcz odwrotnie, będzie źle. To oczywiście było dla mnie pewnym sygnałem, jak mam prowadzić rozmowy, ale, ale to jest ważny sygnał, naprawdę, wa-, wa-, ważne, żeby zwracać na to uwagę. Ja, ja, ja myślę, że, że, że fajnie popatrzeć, jak sobie ściskamy ręce chociażby, jak się witamy, czy patrzymy sobie w oczy, prawda, czy jest to, czy jest to zrelaksowany, prawda, kontakt, czy jest to jakaś nie-, niepotrzebne zupełnie napięcie i ta sztywna ręka, prawda, która już zapowiada jakieś, jakieś trudności. Także no, to jest dla mnie, to jest dla mnie asertywność, która jest ważnym elementem siły mentalnej.
Mhm. Czyli taki dobry lider to lider samoświadomy, autentyczny, posiadający siłę mentalną, którą można budować i przekładający to wszystko na postawę asertywną.
Tak, zdecydowanie tak.
Mhm. Czyli mogę rozumieć, że twoja definicja, Krystyna, asertywności to jest taka zdrowa pewność siebie? Czy to jest...
Tak, ale wynikająca jakby też z, ze znajomości siebie, prawda?
Mhm.
To znaczy no, pewnej analizy, jaki ja jestem i jaka ja jestem, ale również odpowiedzenia sobie na ważne pytanie, a mianowicie o wartościach, prawda? Jakie są moje wartości? Dlatego, że wartości odgrywają w zarządzaniu niezwykłe, niezwykle ważną rolę. To znaczy, um, po pierwsze, trzeba te wartości zdefiniować, po drugie, tymi wartościami żyć, po trzecie, być spójnym, to znaczy naprawdę nie można od tych wartości odchodzić, dlatego że jesteśmy cały czas obserwowani przez naszych pracowników, prawda? I każda odchyłka od, od tego, co, co my mówimy, jest natychmiast notowana. Także y, trzymamy się wartości, zdecydowanie tak, które też jest no, pewnym elementem budowania siebie i, i samoświadomości, prawda?
Mhm. Krystyno, na koniec. Twoje przesłanie jako osoby bardzo doświadczonej w biznesie, twoje przesłanie dla innych liderek, liderów na ten rok, który no dopiero co się zaczął.
<laughs> Ja z Agnieszką rozmawiałam przed tą audycją i powiedziałam, dziewczyny, wychodźcie na ulicę i walczcie o prawa kobiet. No, potem, potem oczywiście <laughs> pomyślałam, że nie chcę was agitować do działalności politycznej, ale jeżeli tak czujecie, to wychodźcie. Natomiast definitywnie e, chciałabym wam polecić, żeby nie zamykać się w dwóch obszarach, to znaczy domu i pracy. To jest niezwykle um, zubażające Jeżeli wyjdziecie w świat i zaczniecie być członkami jakichś tysiąca różnych organizacji, one mogą być naprawdę pomaganie niepełnosprawnym, prawda, czy karmienie ptaków, prawda, czy robienie czegoś na zewnątrz, niezwykle wzbogaca i bardzo wam to polecam. Oczywiście karmić ptaki <laughs> możecie tylko, broń Boże, nie chlebem na, w parkach, bo, bo tego nie można robić, ale benchmark, prawda, przynależność do jakiegoś klubu dyskusyjnego, to niezwykle was wzbogaca i stajecie się niezwykle atrakcyjnym liderem dla swoich, dla swoich pracowników. Także wy, wychodzimy z tych dwóch obszarów, czytamy jakieś świetne książki, klub dyskusyjny, rozwijamy się. I oczywiście bierzemy udział w tak świetnych szkoleniach, jakie oferuje Fundacja Liderek Biznesu i Agnieszka. <laughs>
Dziękuję bardzo, Krystyno. Czyli takie podejście do życia i otwartość na nowe i udzielanie się w różnego rodzaju organizacjach, tak jak to nazwałaś, wychodzenie z domu, też buduje samoświadomość.
Dziękuję bardzo. Definitywnie. Wzbogaca osobowość, stajesz się atrakcyjna, wiesz więcej, umiesz spojrzeć z dystansem, holistyczne view masz, także naprawdę zalecam. Zresztą sama, sama to robiłam i robię. No i tak jak powiedziałam, jest to mój czterdziesty ósmy, a może pięćdziesiąty drugi model przywództwa, prawda, <laughs> który, który znam i ciągle uważam, że nie będzie to model ostatni.
Krystyno, bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.